Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, kochani bracia w Chrystusie Panu. Na początek chciałbym wyściskać każdego z Was, każdą z osobna, każdego z Was bardzo, bardzo mocno wyściskać. Kochani, i zaprosić Was na refleksję. Są teraz święta, wspaniałe święta, zmartwychwstanie naszego Pana. Kochani, On pokonał śmierć, On pokonał każdy grzech, wziął każdy grzech na siebie. I pozwólcie, kochani, że podzielę się z wami taką refleksją. Nie jestem żadnym uczonym, nie mam jakichś górnolotnych, nie potrafię mówić jakichś górnolotnych słów. Kochani, wybaczcie mi to wszystko. Ja mogę tylko się podzielić to, co mam w serduchu, to, co we mnie pracuje, jak ja to przeżywam, jaka jest moja miłość do Pana, jak mnie Bóg dotyka, jak ja to wszystko czuję, odczuwam, jak to we mnie pracuje, kochani. Dlatego zmartwychwstanie to jest, kochani, najwspanialsza informacja dla nas, grzeszników, że jest życie wieczne, że jest życie dla nas, że Jezus zmartwychwstał, pokonał grzech, pokonał śmierć, kochani. I my możemy zmartwychwstać, kochani. Ale na czym to polega zmartwychwstanie? Zobaczcie. Czasami nasze serce, które powinno pałać tak ogromną miłością do naszego Pana za to, co uczynił, czasami, kochani, jest przytłoczone. Ten kamień nie jest odsunięty. I w tym kamieniu, i w tym grobie naszego serca gnije taki Łazarz jest. Każdy z nas jest takim Łazarzem. I zobaczcie, że nasze grzechy powodują to, że my od środka gnijemy. Nie ma tam światła czasami w tych naszych sercach. Żyjemy w jakichś grzechach, w ciemnościach. Musimy, kochani, odsunąć ten kamień. Musimy odsunąć, prosić Boga, żeby pomógł nam odsunąć ten kamień, żeby spojrzeć w głąb naszego serca, co tam się znajduje. Ile tam jest zgnilizny może, które przez lata gdzieś odkładaliśmy. Plugastwa pewno, te serce, czy pewne z grzechów. Czy mamy miłość do Boga, kochani? Czy to serce jest czyste? To jest czas, kochani, naprawdę odsunięcia kamienia i wprowadzenia tam zmartwychwstałego Pana. Nasze życie może wyglądać cudownie, pięknie, kochani, ale jeżeli będzie ten kamień zamiast serca naszego, musimy odsunąć ten kamień, żeby światło Boga mogło pochłonąć nas całych nas, żebyśmy się przemienili w te światło. Kochani, Jezus daje nam wskazówki. Jezus daje nam światło w świętym swoim Słowie, kochani. Boże Słowo, Pismo Święte. Kochani, zobaczcie. Nie samym chlebem żyje człowiek, mówi Jezus. Nie samym chlebem. Czy my jesteśmy tak spragnieni Bożego Słowa? Czy my nasycamy się tym Słowem? To jest święte Słowo powinno właśnie po odsunięciu tego kambula, tego kamienia, żeby ten Łazarz w nas się obudził, żeby spojrzał w niebo, w Jezusa zmartwychwstałego i żeby zaprosił Go do swego serca, naszego Pana i Zbawiciela, Boga, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, kochani. Ja, kochani, często pamiętam, jak żyłem gdzieś w jakichś maskach, w jakimś kłamstwie, w udawaniu, bez Boga, z dala od Kościoła, w nałogach, w narkotykach, w alkoholizmie, w pornografii gdzieś, szambo, jakieś dyskoteki, kluby nocne, dziewczyny. To, kochani, było najgorsze, co mogłem być. Ten Łazarz we mnie rozkładał się, cały się rozkładał, śmierdział. Ale jak ktoś mnie się zapytywał gdzieś na ulicy, kochani, co mnie słychać, zawsze mówiłem, dobrze, fajnie, wszystko jest w porządku. Ale Łazarz się rozkładał od środka, kochani, było mi strasznie wstyd. Teraz jest mi strasznie wstyd z tego tytułu. Że byłem kłamcą, kochani, że oszukiwałem tych ludzi. Że mówiłem, że jest wszystko w porządku, gdzie Łazarz się rozkładał we mnie. Gdzie na bakier byłem z Kościołem, kochani, nie korzystałem z sakramentów, ale gdy pierwszy raz odsunąłem kamień, szczerze zapłakałem nad swoją nędzą. Zrozumiałem, że jestem nędzny, że potrzebuję Boga, że potrzebuję Jego miłosierdzia, bo nikt inny w stanie nie jest mi w stanie pomóc. To, kochani, jeżeli On przyszedł do mnie i pomógł mi ten głaz odsunąć, światło tam wniknęło, ja zobaczyłem swoją grzeszność, kochani. Poszedłem do sakramentu pokuty i pojednania. Kochani, w sakramencie pokuty i pojednania pojednałem się z Bogiem, cały czas z Nim się jednam. Non stop z Nim się jednam, bo jestem człowiekiem grzesznym. Cały czas z Nim się zmagam z czymś. Ale kochana siostro, kochany bracie, życie z Jezusem, z Matką Bożą jest naprawdę cudownym, cudownym przeżyciem, cudownym przeżywaniem. Jeżeli ja staję na modlitwie różańcowej każdego dnia, kochani. Gdzie ten mój różaniec? Modlę się na różańcu każdego dnia, po kilka razy, kochani. Kiedyś się wstydziłem odmawiania różańca, wstydziłem się bardzo pokazać się, że się modlę, w ogóle powiedzieć, że jestem człowiekiem wierzącym. Ale dzisiaj to jest dla mnie chlubą. To jest dla mnie chlubą. Bo wiem, jakie są z tego korzyści, kochani. Wiem, jak sam się czuję, jak odczuwam w sercu moją miłość. Mojego Boga, mojego Pana Jezusa Chrystusa i Matki mojej świętej, przeczystej, cudownej Maryi, która dla mnie jest wszystkim. Jezus dla mnie jest wszystkim z Maryją, co mam. Oni dla mnie są moimi rodzicami. Nic mi więcej nie potrzeba, tylko Słowo Boże, kochani, zobaczcie. Czy nasycamy się Bożym Słowem, które do nas mówi Pan?
Czy nasycamy się? Zobaczcie, gąbka, ta woda, zobaczcie, Jezus mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. A my tak często słuchamy jakiś nie wiadomo kogo, kochani. Ale to Jezus do nas powinien, to my powinniśmy otwierać jak najczęściej Boże Słowo, gdzie Chrystus do nas mówi. Zobaczcie, jak gąbka jest, jak położysz gąbkę na wodzie, jak ona wchłania, wchłania, wchłania tą wodę, wchłania, aż później cała jest przesiąknięta tą wodą. Jak bierzesz później tą gąbkę, tak wyciskasz, tak woda, takie soki, ta woda tak wypływa. I czy my jesteśmy nasyceni Bożym Słowem? Czy Boże Słowo w nas jest? Czy karmimy się, bo bardziej chcemy jeść, karmić się Bożym Słowem, czy chcemy czy bardziej tym jedzeniem takim zwykłym, które no nie jest jakimś pokarmem wiecznym, a Słowo Boże ma moc. Zobaczcie, do kogoż pójdziemy, mówi święty Piotr. Ty masz, Panie, słowa życia wiecznego. I tak samo, kochani, Eucharystia. Jezus nasz Pan jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Zobaczcie, ja zawsze mam takie porównanie, jakoś tak mi się kojarzy. Zawsze jak wypiję sobie kawę, taką mocną kawę, na przykład espresso, taką malutką, zobaczcie, jaka to mała zawartość jest tej kawy. Albo podwójną espresso. Podwójną, ale tak malutko tej kawy jest. Ale jak wypijesz tą kawę, to masz takie obroty, tak myślenie jakieś takie klarowne, takie czystsze, jakieś takie pobudzony człowiek jest taki, że mógłby to załatwić, to jakiś taki, że ma energię, nie? I zobaczcie, tak samo jest, jak przyjmujemy naszego Pana i Zbawiciela w kawałku tym chleba. On jest obecny, żywy, kochani. To zobaczcie, jak mamy radość, jak mamy energię, bo On jest w nas, umiłowani w Chrystusie Panu. Jeżeli my z miłością przyjmujemy Go na kolanach, kochani, otwieramy nasze serca, żeby On przychodził, to już oddajemy Mu nasze ciała, On mieszka w nas. Czemu tak mało pamiętamy o Nim? Ja pamiętam kiedyś, zacząłem dopiero chodzić do kościoła, przyjmowałem Pana Jezusa, kochani, ja wychodziłem na zewnątrz, ja zapominałem o tym, że przyjąłem Pana. A teraz ja, kochani, czasami po 2 godziny, po 3 godziny ciągle chodzę po Komunii Świętej, rozmawiam z Nim, adoruję Go w swoim sercu, nie chcę o Nim zapominać, bo wiem, że przyjąłem mojego Boga do serca, do mojego ciała, że On jest, On mieszka we mnie. Mój Bóg, który stworzył niebo i ziemię, Jezus, mój kochany Zbawiciel, który zmartwychwstał, który pokazał mi, jak żyć. I jakby, zobaczcie, poszedł do nieba, jakby wskazał nam drogę, że nie ma śmierci, nie ma ostatniego zdania, nie ma, kochani, śmierci ostatniego zdania. Jest zmartwychwstanie i to jest cudowna, cudowna informacja, ale musimy tego Łazarza wypuścić z grobu, musimy otworzyć grób ciemności, narkotyków, Iluzji szczęścia, fałszywej obłudy, maski. Musimy otworzyć to, żeby Pan Bóg zabrał to od nas. Te udawanie, te iluzje, te chęć bycia kimś, ten udowadnianie coś na siłę komuś, jakaś iluzja szczęścia. Kochani, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Dopóki nie spocznie w Bogu. I jeśli nie spoczywamy w Bogu, nie przyjmujemy Jego ciała i krwi nie pijemy Jego, nie mamy w sobie życia, umiłowani w Chrystusie Panu. Tak bardzo pragnę naszego zbawienia, ale cóż ja mogę, szary człowiek, wam powiedzieć na ten temat? Nic. Nie mam jakichś, nie skończyłem żadnej teologii, nie potrafię górnolotnie mówić, tylko mogę wam powiedzieć to, co czuję w sercu, to, co przeżywam, jaka jest moja relacja z Jezusem, jak bardzo On mi pomaga, kochani. Pomimo mojej grzeszności, naprawdę, On się nie zraża tym. On przychodzi do mojego serca, przychodzę, łączę się w sakramencie pokuty i pojednania, otwieram ten kamień, wylewam całą żółć mojego tego syfu grzechu w sakramencie pokuty i pojednania. Wtedy On wlewa we mnie światło, swoją mądrość, miłość i mówi do mnie, że jestem Jego umiłowanym dzieckiem, żebym się nie lękał, bo On pokonał śmierć, kochani. I to jest cudowne, że mamy przygotowane miejsce w niebie, mamy wytyczne, czego nam jeszcze potrzeba, czego szukamy gdzieś w jakiejś ścierwie, jakiegoś fałszywego szczęścia, w jakichś narkotykach, w jakimś alkoholu, w jakimś szybkim seksie gdzieś. To jest takie ścierwo, kochani. Miejmy czyste serduszka, czyste. Módlmy się do Matki Bożej o czystość, do świętego Józefa. Do świętego Józefa się módlmy dużo, kochani, o czyste serce, żeby uczył nas miłości do Matki Bożej. Żebyśmy mieli taką pokorę, jak On miał, jak On czcił, kochał Matkę Bożą. Oddawał jej codziennie szacunek, czcił ją mocno. Poczytajcie sobie Mistyczne Miasto Boże, jak on traktował Maryję. To jest piękne, kochani. Marii Zagredy, Mistyczne Miasto Boże. Zachęcam, kupcie sobie książkę, naprawdę. Ja to czytam tą książkę i płaczę. Płaczę, kochani. Płaczę, płaczę, bo wiem, jak jestem jeszcze spóźniony w drodze do Boga. Spóźniony w drodze do jakiejś pokory w ogóle, ale błagam, błagam Jezusa o pokorę, bo to jest piękne, być człowiekiem pokornym, kochani, pokornym, w pokorze serca. Uwielbiać Jezusa, uwielbiać, uznawać Go, że jest Bogiem. To jest pokora, kochani. To jest pokora. I to jest piękne. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że radujecie się, że święta są dla was wspaniałą radością, kochani. Że Jezus jest z wami, że macie to świadomość, że jest z wami, że jest obok. Jak stajecie na modlitwie, na kolanach, ręce gdzieś rozkładacie, ja przynajmniej tak rozkładam ręce. Zapraszam Jezusa i wierzę, że On przychodzi. Wierzę, że On stoi też również koło was, obok was, że patrzy się na was, jak jesteście w tej izdebce zamknięci i się modlicie o nawrócenie grzeszników i się modlicie się za mnie. Kochani, I On patrzy na was z tak wielką miłością, jak się modlicie, w tej izdebce. Nie zawsze czasami te piękne słowa gdzieś na tym Facebooku. Może kiedyś przyjdzie taka, może kiedyś Bóg pokaże ci tych wszystkich ludzi, którzy zamknięci byli w tej izdebce, modlili się z czystym sercem, z prostocie serca. Ile łask wyprosili dla nas, ile łask wyprosili dla was, dla nas. I to jest piękne. Nie zabiegali o jakieś lajki, ale swoją wartość, kochani, opierali w Bogu, bo wierzyli, że Bóg jest ich Ojcem i wierzyli w to, że są wartościowi bez względu na to, cokolwiek robią, bo uwierzyli w swoim sercu, że są umiłowanymi dziećmi Boga. Kochani, ale odsuwajmy ten kamień. I zobaczcie naprawdę, tyle dziś jest tej obłudy, tyle dziś tego kłamstwa, tyle dziś tej fałszywej miłości. Ludzie prawdziwą miłość, jaką jest czysta. Zobaczcie owocem ducha, co jest. Owocem ducha, miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie, wierność. Jak ludzie dzisiaj prawdziwą miłość zamieniają na jakąś obłudę. To jest po prostu, to jest straszne, kochani, a prawdziwa miłość, prawdziwa miłość. Ludzie szastają tym słowem dla swoich tylko potrzeb, dla zaspokojenia jakichś swoich pożądań. Kocham cię, kocham cię, aby tylko z kimś iść do łóżka. To jest po prostu, kochani, to jest obłuda. Ale prawdziwa miłość, umiłowanie w Chrystusie Panu, prawdziwa miłość. Kiedy się zaczyna prawdziwa miłość? Kiedy? Ja to zawsze w sercu, kochani, muszę o tym pamiętać, będę pamiętał do końca życia. Kiedy szczęście, miłość prawdziwa zaczyna się wtedy, kiedy szczęście drugiej osoby zaczyna być ważniejsze niż twoje. A czasami do tego potrzeba ofiary, ofiary. I Jezus, żebyś ty był szczęśliwa, szczęśliwy, poniósł śmierć za nasze grzechy. On tak bardzo ciebie kochał. Ale bowiem miłość to jest, jak to Słowo Boże mówi, że to jest cudowne, że ktoś oddaje życie za przyjaciół swoich. Zobaczcie, Maksymilian Kolbe nie znał człowieka, oddał życie, bo w nim było życie, bo w nim było życie, w nim była miłość Chrystusa, w nim był Chrystus i Matka Boża. A kto żyje z Matką Bożą, z Jezusem Chrystusem, to naprawdę gotowy jest na takie rzeczy, gotowy jest podjąć się takich rzeczy. Dlatego, kochani, nie lękajcie się, nie lękajcie się, nie lękajcie się. Tylko czytajcie Boże Słowo. Tam są wielkie obietnice dla nas. Wielkie obietnice. Jezus zmartwychwstał, kochani, radujcie się. Całym sercem się radujcie. Zawsze się radujcie, święty Paweł pisze. Zawsze. W każdym położeniu dziękujcie. Bo taka jest wola Boża. Kochani, dziękujcie się, radujcie. Dziękujcie i miejcie serce wdzięczne.